Jezu, co to za... Co to za próba? Z tym łomem.
Lepiej pomóż, a nie gadasz.
Klepnij anime dziewczynkę.
Papa listonosz.
Kto to zrobił? Ej, pro, prorok ich zepchnął.
A dostał. A dobra, kurwa, sorry. Sorry. Pojebało mi się coś, nie? Po prostu. Nie, po prostu był idealnie w tym miejscu, gdzie wiesz, gdzie, gdzie harpun mógł polecieć.
Chodź tu kurwa, rozjebie cię. Zajebany.
Kurwa, jed, dwóch jeden, jednym pociągnięciem zabiłem. Headshot dostał, kurwa, czy ty mu sprzedałeś headshota? Dostał headshota, kurwa, z tego, z, z krzesła.
Ile ty?
X D. Samo to spadło.
O, dobra.
Dobra, dobra.
Teraz ciągle skacz?
O, jest! Lecę, lecę, lecę.
Dobra.
Kurwa. Spadłem na niego przypadkiem.
Padłeś na niego?
Tak, przypadkiem.
Nice.
Ja pierdolę, jaki jumpscare.
Patrz, sekret. Bij w tą ścianę, to lustro. Twoja mama. Ja by tam, ja by tam nie wchodził, wyjdźcie z tego pokoju, wyjdźcie z tego pokoju.
A nie, nie, wchodźcie, wchodźcie tam, wchodźcie tam, trzeba mu dać, trzeba mu dać karmabana, trzeba mu dać karmabana. Jupi!
Co za mędy.
De detektyw jeszcze, nie?
To jak ty tam jeszcze był?
Tak! Jak go z body blokowałem.
<laughs> Mendo.
Widzisz, co ma R D M A zrobiłeś tyle.
X D. Kurwa, jaki ninja zeskoczył z dachu.
O kuźwa. Oho.
Co ci się stało?
Co się ze mną dzieje? Co? Opętało mnie.
Mam klucz.
Do mojego serca.
Ach, kurwa.
Ja mogę powiedzieć, ja się nie boję. To jest tak zwany arbuz. Powiedziałem to.
Sprawdź ciało, sprawdź ciało, sprawdź ciało, sprawdź ciało. Sprawdź ciało.
Skate, Skate zabił detektywa, Skate mówi sprawdź ciało, sprawdź ciało. To było, to było absolutnie piękne, nie?
O kurwa. Kliknąłem, nie zabiłem, zabiłem H T za był traitorem.
No Boże. Ale możliwe, że on do mnie strzelił.
To właśnie do tego, do tego go zabiłem. Z tego właśnie powodu to było. Jakby co.
No to le ledwo, ledwo co żyje, no.
Daj się zabić w końcu, człowieku, ile można zmienić.
No, a gdzie jest Golden? Ma, ma, macie Goldena?
I strzelcie w tego, w policjanta jak macie. Strzelcie w policjanta. Ale z Golden Deagla.
Kurwa. Pchaj, pchaj, pchaj. To sprawdzarka jest. A, to dlatego jest ta czaszka tu namalowana.
A to nie sprawdzarka. O to, ale za niewinna była. Feniks, wziąłeś fajnego tego? Miśka? Co to jest?
Słuchaj, ja nie, mi się nie podoba takie dawanie losowych kos. Bo...
Ale skąd?
Ej, Doorbuster, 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 nie otwierać tych drzwi. Nie otwierać.
Kurwa, czego nie rozmawiać tych drzwi?
Rzeczywiście, nie otwierasz tych drzwi.
Nie, kurwa, to jest niezrozumiałe, kurwa, nie otwieraj tych drzwi.
Nie, i chłop, chłop po prostu podbiega i otwiera.
Mamy jeszcze jedną osobę do znalezienia.
Kurwa, czemu tam policjant wszedłeś? Chodź na moby zawalczymy po prostu, co? Co na to?
Okej, pan będziesz idziemy.
No, to widziałem.
Honor równy użytkownikowi Gaussa.
Strzelaj fatala.
Czyli on jest winny, zabijcie go. Zabijcie go.
Nie było
nie wyszło. Mm.
Pociąg.
No dobra. Oj chuj. Gdzie jesteś tym, z tym Golden Dinglem?
Strzeliłem w Wolfa z traitorem.
A którego? Którego? Pod ścianę wszyscy. Pod ścianę wszyscy. Ręce ten, nie podniesiecie ręce za głowy. To odwróćcie się plecami. To będzie szybkie i bezbolesne. Kurwa, który? Oj chuj, no to ty. O! Ja
Nie powinna być twoja stara?
Granat, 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 kurwa.
Ej, wiecie co, ja zrobiłem eksperyment społeczny. Co się stanie, jak się zamknie cztery osoby w jednym pomieszczeniu? No właśnie to.
Doigrałeś się. Wiesz o tym? Doigrałeś się.
Peches, nie, nie wiem czy wiesz, ale ja uwielbiam jeść arbuzy i popijać to sokiem arbuzowym.